Double, double i po doublu, zaraz wakacje, kolejne święta, kolejny double i tak to się kręci. Ale skupmy się na tym, co było, czyli teraz były 3 dni, double exp, double skill i double loot. Przejdźmy sobie do podsumowania, zrobimy sobie krótkie podsumowanko tego, co udało nam się wbić i co udało nam się zarobić, jeżeli chodzi o ten event. Ogólnie tak, pierwszego dnia całkiem wyszło, jeżeli chodzi o wbijanie expa. Udało nam się wbić 108 milionów samego expa i dodatkowo 34 kk profitu praktycznie. Także całkiem fajnie to wyszło. Drugiego dnia mieliśmy KS-a 15 minut z ostatniej godziny, więc w sumie za dużo nam nie zabrał. Także udało się wbić tutaj niecałe 100 kk expa na koniec dnia, 99 prawie dokładnie. Jeżeli chodzi o profit z dnia drugiego, to 32 kk, także około 10 kk na godzinę wychodziło.
Nice.
Przez cały double biliśmy fajerkę sobie, mieliśmy tam na spokojnie po 3-2 godziny, mogliśmy sobie przepalać. Jakoś nie tryhardowaliśmy po 3 godziny dziennie ostatniego dnia, nawet w sumie nawet nie, bo tylko 2 godziny udało się spalić. Dnia trzeciego udało się wbić 70 kk expa, także też myślę, że nie jest źle. No i dodatkowo 21 kk profitu. Niestety skilla nie udało mi się dobić, stało 2,7%, pomimo tego, że stronka, która zajmuje się tym, żeby obliczać takie rzeczy, stwierdziła, że jedna rózga mi starczy 8-godzinna, żeby dobić ten skill, no ale nie udało się. No cóż, albo na huncie wpadnie, albo przepalę sobie jeszcze jakąś tam godzinną czy coś, może wleci. A jak wam minął double? Czy dużo zarobiliście? Czy dużo expa wbiliście? U mnie podsumowując, to będziemy mieli 108 plus 99. Czekajcie, bo nie jestem dobry z matmy. 108 plus 99 będzie 207 i ostatniego dnia, no liczmy, że 70, 277 kk expa, także myślę, że jeżeli chodzi o dubla, na którym nie było tryhardu, całkiem fajnie to wyszło. Dajcie znać, jak u was, ja tymczasem uciekam. Widzimy się najprawdopodobniej na kolejnym teaserze, jaki wyjdzie do Tibii. Mam nadzieję, że będzie to dzisiaj. Tymczasem siemanko, trzymajcie się. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie filmiku. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, zapraszam Was na Discorda oraz na daily streamy. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało wpadajcie. Tymczasem dzięki i trzymajcie się.